Widzieliśmy to na obrazkach przed momentem. Dzisiaj wielu posłów, pan co dopiero wrócił z Sejmu, przyszło do Sejmu albo w rękawiczkach, albo w maseczkach. Nawet widziałem niektórych byli w goglach. Czy tak właśnie dla swego bezpieczeństwa powinni zachowywać się obywatele? Znaczy jeżeli są chorzy, bądź jeżeli mają jakieś istotne problemy zdrowotne, to oczywiście tak, natomiast no jak ja nie noszę maseczki ani Rękawiczek, w ogóle z rękawiczkami, to jest inna sprawa. Tutaj najważniejsze jest, żeby pamiętać, żeby nie dotykać ust i nosa. Bo tutaj, niezależnie czy w rękawiczce, czy skórą, zawsze możemy tego wirusa przenieść. Natomiast, no, ja, jako osoba zdrowa, bez objawów. Nie miałem maseczki, nie, nie używałem nic W tym zresztą, momencie musimy. Szczerze, że te... Na moment, przerwać, panie ministrze. Zapraszam wszystkich do Polsad News na dalszy ciąg rozmowy. No właśnie, panie ministrze, pan był bez maski i bez rękawiczek. Tak, bo wiem i pamiętam, żeby nie dotykać do ust, do nosa, do oczu rękami, chociaż jestem alergikiem i często chciałbym potrzeć sobie swędzące oko. To mam jednak już taki e, gdzieś w tył głowy zakaz, że no, lepiej najpierw zdezynfekować ręce, umyć ręce, dopiero wtedy można potrzeć oko czy nos. E, pamiętajmy o tym, że oczywiście ten dystans jest znacznie ważniejszy. Konfederacja, wolność i niepodległość.